Przypominam, że filmik wyszedł naprawdę fajnie, więc zapraszam do oglądania. I dobrze, że wbiliście 20 subskrypcji, więc zapraszam teraz do oglądania. Ja sobie czytam już tą książkę parę godzin. O, coś tutaj jest napisane. Co? Że tutaj jest więzienie. <gasps> Faktycznie, dobra. Biegnę. I co? I? Jest, jest. Myślałem, że to się nie uda. Nie biegniemy. Dobra, jest. Uciekamy z więzienia. O, na dach biegłem. Helikopter. <gasps> Mamy helikopter. Jest, jest. Dobra, nie umiem się... Au. Okej. Dobra, uciekam. Uciekam. O, limuzyna przyjechała. Nice. Sobie. Wypadł kierowca? Dobra, idziemy do naszego domu. Dobra. Dobra. To... Okej, dobra, sprawdzam sobie monitoring. Teraz pora zamknąć chatkę. Dobra, jest. Jestem, jestem, jestem. To otwieram sobie basen. Dobra. Ups, ups. Ja sobie poczytam w tym czasie książkę. Idę sobie kupić nowy dom. Dobra. O, mam nowy dom. Timmy, chodź. Idziemy. O. Dobra. Co tutaj? <gasps> Dlaczego mi zbudowali? Okej, nie będę się pytać. Mam książkę. Co się stanie? Co? Dobra. Poczytam sobie i zobaczę, jaki będzie mój los. Dobra. Więc przeczytałem, że podobno Muszę doczytać, bo już zapomniałem. Pizza. No. Więc moim końcem niestety będzie się podobno rozpęta apokalipsa dziewczyn. Albo chłopaków. A w sumie, dobra, jestem chłopakiem. Chłopaków się rozpęta apokalipsa. Dobra, mi to będzie pasować. Jak zostanę zainfekowany, to stracę rozum w sumie. Okej. Dobra. Dobra, idę. Idę. Więc idę w sumie, nie wiem gdzie. Idę w dal. A jednak nie, podobno mam. Nie wiem, jest zamazana. To znaczy, nie wiem co. Ale wiem, że coś mnie spotka. Dziwnego na pewno. Więc jutro się pojawi, albo jeszcze jak dzisiaj zdążę film. Więc mam nadzieję, że wam filmik się będzie podobać. No i do widzenia. Oj.